Cześć widzowie! Z tej strony Mikołaj, wasz ulubiony youtuber. Dzisiaj będziemy robić, o, budować sobie model helikoptera z firmy nie Lego, tylko Sluban. I będzie mi towarzyszył mój kot, który leży tam. Jak ktoś go zauważył, daje łapkę w górę. No i dzisiaj będziemy sobie razem z nim właśnie składać ten cały zestaw. No dobra, to robimy to. Ja po prostu to zrobię i po prostu ja mam magiczną moc i nie będę musiał tego składać, tylko po prostu to dotknę i to się złoży. Zobaczcie, przesunę sobie i czary mary hokus pokus, bum! Ja tutaj biedny buduję, a, a szefo patrzy. Szefie, może byś też trochę w budowie pomógł. Nie tak tylko łapkę mi dajesz. Ma, no daj łapkę. Jednak nie. Czemu pan wszedł do pudełka, panie? Czemu jesteś w pudełku? Ja tam biedny buduję, a ty w pudełku siedzisz. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Widzowie, i tak prezentuje się oto ten helikopter. Jest mega ładny. Zobaczcie, co on jeszcze potrafi. Możemy sobie zajrzeć do środka i otworzyć to. O tak właśnie. Też może się kręcić. No i ogólnie bardzo fajny zestaw, polecam wam od firmy Sluban. Polecam. Mikołaj.